Witam Was, moi drodzy, w Świątyni Burz na kolejnym podcaście. W tym podcaście chciałbym troszeczkę powiedzieć, czym magia różni się od duchowości i psychologii. Coraz częściej słyszymy słowa takie jak manifestacja, energia, praca z intencją, rytuał, uzdrawianie, świadomość. I bardzo często te pojęcia są wrzucane do jednego worka. Jakby magia, duchowość i psychologia były tym samym albo różniły się tylko nazwą. A jednak to trzy zupełnie różne sposoby patrzenia na rzeczywistość i pracy z człowiekiem. W tym podcaście spróbuję je rozdzielić. Bez oceniania, bez hierarchii. Po prostu zobaczyć, czym one naprawdę są i gdzie przebiegają granice. Magia, czyli wpływ na rzeczywistość. Zacznę od magii, bo to ona budzi zwykle najwięcej emocji. Magia w swoim klasycznym rozumieniu nie jest metaforą ani pracą nad sobą. Magia zakłada, że rzeczywistość można realnie zmieniać poprzez intencję, symbol i rytuał. Nie chodzi tu o wgląd, nie chodzi o zrozumienie, tylko o skutek. W magii wykonuje się konkretne działania. Pracuje się z symbolami, energiami, bytami lub siłami. A celem jest zmiana czegoś na zewnątrz, sytuacji, relacji, zdarzeń, okoliczności. Magia nie pyta, dlaczego ja tego chcę. Magia pyta, jak to zrobić, żeby się wydarzyło. I to jest jej kluczowa cecha. Sprawczość ukierunkowana na efekt. Duchowość, czyli sens i doświadczenie. Duchowość działa w zupełnie innym kierunku. Jej głównym pytaniem nie jest, jak zmienić świat, ale kim jestem, jaki to ma sens, co jest prawdziwe, jak doświadczam istnienia. Duchowość skupia się na wewnętrznym przeżyciu, na relacji z czymś większym, Bogiem, absolutem, świadomością, źródłem, naturą, w zależności od tradycji. W duchowości nie musisz niczego osiągać. Nie ma działa, nie działa. Liczy się doświadczenie, wgląd i transformacja świadomości.
Można medytować latami i niczego nie manifestować i nadal być głęboko duchową osobą. Bo duchowość nie obiecuje kontroli nad rzeczywistością, tylko rozumienie i akceptację jej natury. Psychologia, czyli mechanizmy umysłu. Teraz troszkę o psychologii, najbardziej ziemska z tej trójki. Psychologia nie zakłada energii, bytów ani innych sił nadprzyrodzonych. Zakłada, że nasze myśli, emocje i zachowania mają swoje przyczyny. Można je badać, opisywać i zmieniać. A cierpienie ma często swoje źródło w schematach, traumach i relacjach. Psychologia pyta, skąd to się wzięło, jaki mechanizm za tym stoi, co możesz zrobić, żeby funkcjonować zdrowiej. Jej celem nie jest oświecenie ani cud. Jej celem jest lepsze radzenie sobie w życiu. Problem zaczyna się wtedy, gdy te obszary zaczynają się mieszać bez świadomości różnic. Kiedy magia jest tłumaczona językiem psychologii, duchowość staje się narzędziem do manifestowania pieniędzy, a psychologia zostaje zastąpiona afirmacjami. Na przykład rytuał magiczny to nie praca z podświadomością. To rytuał magiczny. Medytacja nie jest terapią, a trauma nie zniknie tylko dlatego, że podniesiesz swoje wibracje. Każdy z tych obszarów ma własne założenia, cele i konsekwencje. Czy można je łączyć? Tak, ale świadomie. Można korzystać z psychologii, żeby zrozumieć siebie, z duchowości, żeby nadać sens doświadczeniom i z magii, jeśli ktoś wierzy w jej skuteczność do pracy z rzeczywistością. Problem nie leży w łączeniu. Problem leży w udawaniu, że to wszystko jest tym samym. Tak więc magia nie jest duchowością. Duchowość nie jest psychologią. Psychologia nie jest magią. Każda z nich odpowiada na inne pytanie. Magia, jak wpłynąć na świat. Duchowość, kim jestem i dlaczego istnieję. Psychologia, jak działa mój umysł i emocje. I dopiero gdy to rozróżnimy, możemy naprawdę świadomie wybrać, czego w danym momencie potrzebujemy. W tym podcaście to wszystko. Mam nadzieję, że materiał Was zainteresuje. Jak zawsze, niech się Wam darzy i do zaś.